Jo, siemano, ja jestem Adagramus, dzisiaj nowa karczemna bójka. Zwichrowany wichrogród. Przeprowadź oblężenie wichrogrodu. Miasto zaczyna z jednym punktem zdrowia i otrzymuje kolejne, gdy zadajesz mu ciosy. Ile obrażeń zdołasz zadać? Złożyłem na szybko jakiegoś tam zoolocka, przypadkowe karty szybko nam powrzucałem i jedziemy, nie? Nie wiem tak naprawdę, ile obrażeń trzeba zadać, nie? Nie chcę, żeby wyszło, że jakiś cienias będę i nic mu nie zrobię, nie? Mam nadzieję, że to mocne nie jest. Dobra, co my tu mamy? Szybko rękę wyrzucamy. Szybko, jakieś jedynki. Dobra, dobrze jest. No, tego nie powinno to być, nie? Dobra. Co? Broń jakaś, okej. Chochlik, jedziemy, panowie, no. No i panie, tak, wiem, że po prostu... Aha. No. Spoko, nie? Tak trochę ostro widzę zaczyna, nie? Też. Jakie ja mam obrażenia mu zadać? Co to jest? Jakiś tempo mage? No nie wierzę w to. Wow. O. O, ciekawe. Dobra, maski. Dobra, ładnie. 4 obrażenia. 4 HPK już ma ta wieża, chyba dobrze idzie. Wow, nawet się bufuje. Ta broń mu się bufuje. Ciekawe, co wziął. <laughs> Lol. Co to było? Żadnej macki nie przyzwał. Nie wierzę, no. Tak to jest, jak komputer gra, nie? Zawsze robi misplaye jakieś. No. Kurczę, mocniej nawet ci stronnicy. Aha. Już się bałem, że mi tego wyciszy, nie? To wtedy był problem. O, sztandar jakiś. Sztandar bitewny. Okej. Uuu, ale top deck. No to zagrywamy od razu, nie? Mam się radę to pozbyć? Dobra, pozbywamy się. Także miejsce miał. Tego użyję. Dobra, macek nie będzie jeszcze. No i jedziemy. O, z tym 8-8 chyba dobrze pójdzie, nie? Dobra. No znowu ten gościu. To mocny jest. Coś za 4. Co to będzie? Aha, Dark Rulów na niego, tak? Pewnie mi tego rozwali. No to greedy pójdziemy, nie? O, czekaj, czekaj, może choć kozę. 4 mu zadał. To za 4 to 8. To i tak go nie zabije, no. Greedy face może dobiorę.
O, to jest dobre. Osłonię tego 8-8. Dobra, masujemy obrażenia, nie? W końcu o to chodzi, chyba żeby masować. Dobra, masuję. Ładnie. 25, już chyba dobry wynik, nie? W końcu gracze mają 30 HP, to chyba dobrze jest już. Nie? Ukryję. Wow. Ukrył 9-8. Ile? Wow. Pociski. O, dobra. No nie jest aż tak źle, mogło być gorzej. Dobra. Za ile mu walnę? Za 4. O, za 3, nice. Akurat zabiję gość. No i tutaj ładne obrażenia będą. Ile jeszcze miejsca mam na stole? Mamy miejsce. To dogrywamy to. No i koniec. No, HPK trochę tracę, ale chyba nie o to chodzi. Z broni to nie może atakować. A broń tylko służy do bufowania tych stronników. Sekret. Co? Aha, no okej. Wow. No tego RNG tego gościa jest niezłe, nie? 3 pociski. Cały stół i 2 na twarz, nie? A 3, to jak to zabić w ogóle? Dobiorę. O, dobre, dobre. No, czy maski oddaje? No mnie nie może zabić, nie? Jak tamto zabije, to... Nie może, jolo. W sumie to był mały misplay. Powinienem zacząć od słabszego w razie, gdyby to było to wyparowanie. Ale nie było, więc kontrolowałem to, tak? No i co? O kur... O dobra, na twarz poszedł, nie? No i tak muszę go stradować. No to straduję go tym, nie? Ale no tym nie. Co brać, co brać? Brać kmiecia, czy raczej coś ogień duszy może? Nie no, aha, bo ja mu odrzucę teraz. Nie, to wezmę, nie? No tak to mu odrzucił ten ogień duszy. Dobra. No i to rozwalamy. Bam! A, duplicate. Okej. Nie, to nie jest okej. To mu to zbrojnego skopiowało. I tak jakby wrzucić tych dwóch na board, to po mnie. O, 69. Przypadek? Nie sądzę. Nie wrzuci? O, jest sekret. A, wrzucił jednego.
Aha, snautowo. No i w sumie ja nie przejdę przez to już, nie? O. Umieram, jolo. U, Argus. Jak tu wrzucić? Wolałem pomiędzy tych dwóch, ale źle na board wrzuciłem w sumie. No tak to było 7 i tak mówię, nie zabił w sumie. Tego wystawię jeszcze, no. Dobra, wrzucę. Ojej. Ojej. Mis. Nie trafiłem. Co to było? Znaczy, może to dobrze. No dobra, nie. Spudłowałem, no. Kolejny duplicate, ja nie mogę, no. Jak teraz to wstawię, to już po mnie jest to 2 many to kosztuje. Wstawia to i porobione jest to. Wstawię, to już mu ja nic nie zadam. Dobra, już porobione jest to chyba. Nic już nie mogę zrobić. Poczekam tylko aż mnie zabije. No i to. No. O, 69, nie wiem, czy to <laughs> dobry wynik, czy nie, czy to był przypadek, czy nie. 10 tur, 13 stronników zabiłem. Nie wiem, czy to dobrze, czy nie. Możecie napisać, jeżeli ktoś gra swoje wyniki w komentarzu. To sprawdzimy to, nie? No więc dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Na razie. No i lajkujcie, subskrybujcie i wiadomo. Na razie.